W dzisiejszym odcinku zrobię dom ekipy z pierników. Nie no, to będzie dom z pierników, nie dom ekipy, ekipy dlatego, żeby były większe zasięgi. Ale proszę Państwa, expectations versus reality, już niebawem. Mam zrobić prezent dla wujasa Łukasza, losowaliśmy sobie prezenty. Ja mam prezent do 50 zł. Nie miałem zielonego pojęcia, co mogę zrobić. Za 50 zł będzie ciężko kupić coś fajnego. Osoby starsze, a wujas Łukasz jest osobą starszą, nie można tego ukryć, doceniają prezenty robione własnoręcznie. Dlatego postanowiłem, że zrobię dom z pierników i na samym końcu w tym domku z pierników usadowię wujasa i Kasię. Cały przepis nie jest trudny, aczkolwiek ja nigdy nie piekłem. Ja często gotowałem, robiłem jakieś takie rzeczy, nigdy nie piekłem. Proszę Państwa, żeby nie zajmować czasu, zaczynamy. Proszę Państwa, oczywiście przepis nie jest mój, jest całkowicie wzięty z internetu, z kanału na YouTube, tutaj są linki, w opisie też będą. Proszę Państwa, do tego przepisu potrzebujemy kostka masła, syrop klonowy, ja kupiłem imbir, cynamon, brązowy cukier, brązowy po to, żeby po prostu ten nasz piernik był bardziej brązowy, a nie ten. Mąka i mleko! Tyle trzeba na ciasto. Aczkolwiek jeszcze będziemy robili śnieg i klej. Do śniegu potrzebujemy cukier puder oraz dwa białka jajka. To jest naprawdę bardzo budżetowe ciastko, nie trzeba dużo, a może wyjść coś fajnego. To co, zabieramy się do roboty? <laughs> Zabieramy. Dobra, bierzemy co? Miskę. Kurwa, waga by się przydała. Shit. Ale nie ma baterii, na stówę nie ma baterii. Fuck. Nie, działa, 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 działa. Kurwa. Ile? 113. Zrobimy, proszę Państwa, matematyką. Dzielimy na pół i dodajemy trochę. Krótka piłka.
On my website, as well as the measurements in the description box below.
Masło wlatuje. Ululu, tablespoon 21 grams. Ale czego grams? Wydaje mi się, że cały cynamon i cały imbir walę do tego. Ale dobrze, na samym początku wsypuję wszystko. 4 tablespoony. Tyle musi starczyć, nie mam więcej. Fajnie. Pachnie to jak święta. Ten cynamon oraz imbir pachnie jak święta. Ten przepis bez patrzenia się na wagę. Damy radę to zrobić, bardzo prosto. Potrzebuję tylko dwa takie same kubki. Pakujemy cukier do jednej, pakujemy cukier do drugiej i robimy tak, żeby było go porówno. To jest trochę więcej. No jest to 250 gramów. Także do naszej pieczary piernikowej, a to z powrotem do opakowania. Na ten moment mamy masło, cynamon, imbir, cukier i teraz dodajemy syropu 190 ml, proszę Państwa. Okej, wydaje mi się, że jest git. Proszę Państwa, wrzucamy to na ogień. Pakujemy tą mieszankę i zaczynamy, proszę Państwa, co robić? Mieszać.
Musicie mi uwierzyć, że zaczyna to bardzo ładnie pachnieć. To się zaczyna karmelizować. Niech to się wszystko tutaj wymiesza, niech to się wszystko połączy. Boję się, bo czuję, że jest ta konsystencja trochę, proszę Państwa, trochę za rzadka. Ale to chyba będzie się redukować z mąką, którą będziemy zaraz dodawali. Już tutaj patrzę na przepisie, jak to jest. Mamy, proszę Państwa, zrobioną mieszankę. Wygląda ona w taki oto sposób. Miska, do której wsypujemy 810 gramów <clears throat> mąki. Mąka tortowa pszenna. Nie miałem zielonego pojęcia jaka, zadzwoniłem do mamy. Proszę Państwa, nie wiecie, jak cokolwiek zrobić w kuchni? Dzwońcie do mamy. Jakby to wymierzyć? 800. No dobra, na oko. Wiem, jak to zmierzę, proszę Państwa. Żeby nie brudzić Thermomixa, ja ten. Tutaj odsypałem tyle i tutaj to wrzucę do ten i odejmę i mam. 200. Idealnie. Tu się wydaje, że jest bardzo dużo tej mąki, ale nie zwiedźmy się. Potrzebujemy bardzo dużo materiału na budowę domu z piernika, tak? Teraz, proszę Państwa, łączymy tą naszą taką cukrową mieszankę z tą mąką, tak? Proszę Państwa, to wygląda teraz tak. Dodajemy tutaj jeszcze mleka, 310 ml. Proszę Państwa, to ma litr. 310 ml to będzie szklanka i trochę. Tyle. To będzie 310. Na stówę. Trzeba być pewnym swoich decyzji, nawet jeżeli nie do końca, nigdy nie będziesz mieć pewności w 100%. I zaczynamy to mieszać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, proszę Państwa. I mieszamy. Jeżeli macie mikser, to na pewno ona powiedziała, że to jest dobre rozwiązanie. Babeczka, która ten przepis wymyśliła, ale też może być drewniana łyżka. Ja nie mam miksera, dlatego drewnianą łyżeczką. To ogarniemy. Nie zdejmę tego z rąk w ogóle. To jest takie lepiące się. Nie wiem, czy to powinno być takie lepiące się. No dobra, ale powiedzmy, że takie powinno być, nie? Proszę Państwa, ciasto wygląda w ten sposób. Jest ono tak lepkie. Widzicie, że bardzo lepkie, tak? Takie coś pakujemy do lodóweczki na 4 godziny, a najlepiej na całą noc. Proszę Państwa, teraz jak nasze ciasto jest w lodówce, one musi troszeczkę stwardnieć, gdyż będziemy wycinali dach, ściany, wszystko. A to będzie bardzo trudne do zrobienia przy tej konsystencji. W tym międzyczasie, właśnie kiedy to się tak chłodzi, przygotujemy sobie szablony do naszego domku. Oczywiście ja biorę wszystkie szablony od tej pani, od której biorę ten cały przepis, także śmiało do niej wpadajcie, zobaczcie jakieś inne przepisy. Głupio mi tutaj sobie zaskarbiać zasługi osoby, która to robiła, prawda? Dobrze, proszę Państwa, wydrukowane. I co my tu mamy? Jedną część strony domu to będzie dach, to będzie kominek, a to będzie bok, czyli co? To będę musiał wyciąć dwa razy, to będę musiał wyciąć dwa razy, to po razie i tutaj też tam kominek, no to wiadomo, nie? Wycinamy szablony.
Dobrze, wszystko już wycięte, możemy się zabierać za wycinanie tego na cieście piernikowym i w tym momencie rozpoczyna się tak naprawdę ten odcinek. Dobrze, moi mili, ciasto odleżało w lodówce tyle, ile nawet dłużej troszeczkę. Teraz na to kładziemy drugi papier. Rozwałkowujemy to, aż ma grubość aż będzie miało grubość do pół centymetra oraz będzie pasowało w nasz szablon idealnie. Widzicie? To już ma odpowiedni kształt i teraz to jeszcze pakujemy do lodówki na 15 minut, żeby było łatwiej wyciąć, gdyż to ciasto naprawdę, ale to naprawdę jest bardzo lepkie. Okej, na dach będzie. Jeżeli mogę dać wam jakąś podpowiedź, to najlepiej trzymajcie to całe ciasto w lodówce. Ono strasznie szybko się nagrzewa i od razu już jest 300 razy bardziej lepkie. To musicie mieć na uwadze, moi mili. Zostały mi tylko ściany domów i będzie można działać. Zapomniałem o najważniejszym, o nałożeniu czapki Mikołaja. I robimy cięcia, proszę Państwa. Bez sunia. Ściągamy i mamy! Dobrze, wycinamy dach. Dach jest zajebisty. Zanim włożymy do piekarnika, wkładamy na 15 minut do lodówki. Po co? Nie wiem, ale babka mówi, że podobno wtedy to się zapobiega zmienianiu rozmiarowi. Nie wiem, czy ma rację? Zakładam, że ma rację. Dobra, to trzeba ciąć szybko, bo już czuję, że się rozmraża i już się lepi jak g***o. O kurwa. Widzisz to okno? Normalnie tutaj szklarza trzeba będzie stawiać szkło, bo takie dokładne. Niesamowite. Tutaj, tu jest problem, bo to jest małe, ale fajnie to wygląda. Jeżeli to się upiecze, to będzie naprawdę, wydaje mi się, zjawiskowo wyglądać. Dobrze, wycinamy dalej, proszę Państwa. Za 3. Nawet to wygląda jakoś. Tutaj starałem się, żeby to wszystko było oczyszczone, żeby tam nic pomiędzy nie było, bo to słabo, jak się upiecze, to to słabo będzie wyglądać. Ta okiennica trudna, dużo detali, ale we will see. Zobaczymy, jak się upiecze. Teraz wsadzamy to na 15 minut do lodówki i później wrzucamy do piekarnika. Proszę Państwa, temperatura 180 stopni. Czekamy, aż piekarnik się nagrzeje. W moim wypadku już się nagrzał i możemy pakować do środka zadaszenie. I zaproszę Państwa od 15 do 20 minut. Czy się uda? Zobaczymy. Tu mi się piecze, tak, dach mi się piecze, a w tym momencie ja zaczynam robić, proszę Państwa, ściany boczne. Trzeba tak przeplatać, nie mamy tylu, wiadomo, tac, piekarników, rąk, aby to zrobić wszystko naraz. Trzeba sobie radzić. Lecimy.
Co to się tu wydarzyło w tym momencie? Widzicie te bąble? Co jest grane? Rozwalamy bąble. Te bąble nie miały być w ogóle w planie. Co jest grane? Bez bąbli miało być w umowie, a tu są jakieś bąble. Wydaje mi się, że może jeszcze mu dać chwilę, moment. Dam mu jeszcze z 2-3 minuty, niech on bardziej się troszeczkę podpiecze. Proszę Państwa, do wycięcia zostały ostatnie rzeczy, ostatnie ściany boczne. Już niewiele. To już jest, proszę Państwa, ten moment, w którym to wszystko zaczyna powoli nabierać kształtu. Update. Tak to wygląda. Nie sugerowałbym się kolorem, bo kolor pewnie zależy od koloru cukru, od koloru syropu, od wszystkiego. Myślę, że trzymałem to 25 minut. Widzicie, jaki on jest? On jest taki, że tutaj go mogę tak zgiąć. Dobra, niech stygnie. Dobra, do piekarnika pakujemy drugą porcję. Tym razem wlatuje ściana boczna i druga ściana boczna. Proszę Państwa, oczywiście jest to prezent dla wujka Łukasza, czyli nie mogło zabraknąć wujka Łukasza oraz Kasi. Zobaczymy, także co, ostatni pakunek leci do piekarnika. Proszę Państwa, jest godzina 1 z hakiem, ale co? Mamy już zrobione wszystkie części domu. Ściana boczna, ściana boczna, ściany boczne, dach, komin. Kiedy nasze tutaj części stygną, jest dobry moment na to, żebyśmy stworzyli śnieg oraz klej, który będzie łączył te wszystkie rzeczy. I tak musimy poczekać, aż to wystygnie na maksa i stwardnieje. Dopiero wtedy możemy zacząć właśnie robić ten śnieg. Aby zrobić śnieg, potrzebujemy mikser, 2 jajka oraz 500 ml cukru pudru. Oddzielamy białeczko od żółteczka. Ja użyję do tego miksera takiego kuchennego, aczkolwiek wy możecie śmiało użyć jakiegoś ręcznego albo nawet ręcznie to zrobić. Znaczy ręcznie to nie, ręcznie nie. Miksera musicie użyć, gdyż tutaj ten cukier będzie musiał się fajnie z tym wymieszać. Wydaje mi się, że da się to zrobić ręcznie, ale jest dużo trudniej. W ogóle to jest fajne właśnie, jakie żółtko jest spoko, nie? Widzicie? Oj, ale jak jest białko wokół żółtka, trochę więcej białka wokół żółtka, to można się nim bawić, ale jak jest samo żółtko, to jest za suche i wtedy już się rozwala. I co? I mieszamy to, aż się zrobi po prostu lepista ciapa. Proszę Państwa, po 3, 4, 5 minutach mamy coś takiego. Konsystencja jest taka, takie o, takim czymś będziemy zaraz robili ozdoby. Aha, i należy pamiętać, żeby to przykrywać, bo to strasznie szybko schnie, a my nie chcemy, żeby to było suche. Istotnym w tym wszystkim będzie również taki kondom, taka podawaczka. To można kupić w sklepie, no bez tego się nie obejdzie niestety. Kiedy piernik swoje odstał, możemy śmiało zacząć robić ozdoby. On musi być całkowicie suchy i sztywny. I zaczynamy.
Dobrze, dachówki wyglądają w ten sposób. Wracam do Was, jak ozdobię wszystko. Tak to wygląda po ozdabianiu. Dach, ściany, ściany, drzwi, komin. Całkiem spoko. Można by to było zrobić lepiej. Wydaje mi się, że mogłem trochę wolniej to robić, ale teraz już wiem na przykład na przyszłość, że z takimi rzeczami nie warto się spieszyć. Nie, że się spieszyłem, ale powiedzmy mogłem mieć trochę więcej pomyślunków w tym wszystkim. Dobra, poczekam 2 godziny, niech to wyschnie i później zaczniemy łączyć ze sobą te elementy. Najpierw łączymy ściany, później powiedzmy jak ściany się złączą i zastygną, to gdzieś tak po 4-5 godzinach, jak to wszystko zastygnie, będziemy mogli dawać dach i komin. Na ten moment idę spać, gdyż jest późno, a jest jutro dzień i wiele rzeczy do zrobienia. Także całuski i sayonara. Proszę Państwa, jest godzina 7:30, co oznacza, że mniej więcej po 4 godzinach, 4,5 godziny to jest kompletnie twarde i można przechodzić do dołączenia ścian budynku. Nie będzie to łatwe, ale postaramy się to zrobić. Zaczniemy sobie od poprawienia kominku. Chwila, kurwa, moment, to nie jest kominek. To są drzwi. Ja pierdolę. Dobrze, proszę Państwa, chwila prawdy, tak? Tworzymy dom. Teraz już nie ma odwrotu. Nakładam grube warstwy i proszę Państwa, sklejamy. Pięknie. Czuję, że to się będzie trzymać, naprawdę. Wspieram sobie to kubkami. Oj, ozdóbki spadają. O kurwa, i trzeba uważać na te ozdoby. Za mało czasu poczekałem. Jeżeli wyrobicie ten przepis, poczekajcie tutaj, nie wiem, rzeczywiście w tym oryginalnym przepisie babka mówiła, że 6 godzin. I nasz domek powoli zaczyna wyglądać. I bardzo się z tego powodu cieszę. Nie ma tutaj żadnej wolnej przestrzeni. Poprowadzone zostało tutaj betonem XD. Teraz tylko poprawić to, co zniszczyłem robiąc to i będzie można zakładać dach i komin. Zajebiście. Jeszcze sobie drzwi dorobię, ale to już kosmetyka. Dobrze, tak wygląda cała konstrukcja. Wspieramy ją z kilku stron kubkami. Dzięki temu będzie po prostu stała bardziej stabilnie. Ja idę spać teraz. Jeszcze się położę na chwilę. Jutro za jakieś 4-5 godzin będziemy mocowali dach. Dobrze, proszę Państwa, została ostatnia rzecz do zrobienia. Przyczepienie dachu na nasz piernikowy dom. Mam nadzieję, że ta konstrukcja się trzyma, ale przekonamy się zaraz. Jeszcze obawiam się troszeczkę transportu. Ostatnia część, czas zacząć. Aby dodać temu domkowi uroku, wrzucamy tutaj światełka. Musimy to zrobić teraz, bo zaraz jak będziemy zakładać dach, to będzie nam też się będzie dało, ale będzie trochę ciężej. Takie coś będzie wyglądało 300 razy lepiej niż bez tego.
Idealnie. I po to tutaj na samym końcu trzeba było dać więcej tego białego, żeby to po prostu nie było, nie przepuszczało światła. Jak to światła, żeby po prostu był szczelny domek, kurde, trzeba to zrobić dobrze. Tak naprawdę na samym końcu trzeba zrobić jeszcze komin. Śnieg przed chatką został dodany. Dorobiłem trochę więcej tej takiej masy, którą ten, nałożyłem to spokojnie. Zrobiłem jeszcze drewienka, którymi się będzie oczywiście palić drewno w tym domku. Także co, ozdoby są prawie skończone. Jeszcze tutaj dopilnuję, żeby śnieg był przy całym domku i mi się wydaje, że domek będzie można uznać za skończony. Mam nadzieję, że wujaszek się będzie cieszyć. Oficjalnie po 2 dniach pracy, kilku godzinach bezpośredniej pracy, domek został skończony. Tak to wygląda, posypane cukrem pudrem, dostaję tutaj efekt śniegu. Robię przebiteczki, proszę zobaczyć. Świecą się lampki, jest tutaj, proszę zobaczyć, jak pięknie wygląda z boku. Piękny domek. No, tak to wygląda. Naprawdę jestem z siebie zadowolony. I nie było to aż takie trudne, jak się wydawało na początku. Trochę było problemów, ale jeżeli mamy czas, to można to na spokojnie zrobić, a prezent naprawdę zajebisty.
Nie, ma brodę!
A może to jest broda wujasa?
Brodę ma! Wujas ma brodę.
Czy to jest broda wujasa?
To jest dla wujasa!
To jest dla mnie i z Majkiem jestem, tak?
Nie, z Kasią jest.
Ze mną!